Uhuhu. Ty, no to fajny start jest, kurde, to nie powiem. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Dzień dobry, cześć, z tej strony Cyfer, a to jest The Binding of Isaac. Moi drodzy, generalnie sprawa jest taka, że wgrałem sobie jakiś czas temu mod Revelation, o którym wam zresztą opowiadałem i mam nowe piętro dzisiaj wam do pokazania. I bardzo świetnie, że dostaliśmy 9 żyć, bo powiem wam, że te nowe piętro to jest po prostu jakaś przemasakracja, jeśli o to chodzi. Dobra, ale za chwilę do wszystkiego sobie przejdziemy, bo i tak musimy najpierw, słuchajcie, przejść to standardowe pierderko. W tym czasie możecie zostawić łapę, no i oczywiście napisać, jaką postać chcielibyście w kolejnym materiale. Wziąłem Losta, słuchajcie, z racji, że tymi postaciami lostowymi idzie najwięcej po prostu tam nazwiedzać, więc całkiem spoko. Dobra, jeszcze item room bym sobie odwiedził, zanim bym poszedł na walkę z bossem. Kurczę blade, może jakaś przemiana w Gapiego mnie będzie dzisiaj czekać, nie wiem, kurde lebele. Jezus Maria, to ten pająk, kurde, na mnie się tak uwziął. To ja nie wiem normalnie, dobra, jeden mniej, no to tylko jeden mi został. Świetnie, ładnie. Standardowo, moi drodzy, oczywiście proszę was o łapeczkę w górę, kurde bele, pod materiałem. No i generalnie opowiem wam o tym piętrze troszeczkę więcej, ponieważ jest nie tylko jedno, ale dzisiaj sprawdzimy jedno w szczególności, bo interesuje mnie piętro lodowe. Za chwilę wam pokażę, słuchajcie, jak do tego wszystkiego dojść, tylko wpierw fajnie byłoby w ogóle jakiś item sobie zgarnąć z tego piętra, nie? Dobra, los też będzie dobry pod względem tego, że mamy na starcie latanie. No i w sumie został nam tylko do pokonania Delirium i mamy, kurde, Godheada, więc dzisiaj, jeśli przypadkiem dostałbym dobre podejście pod pokonanie, słuchajcie, nowego piętra, wydaje mi się, że pokonamy też Delirium przy okazji. Jest, trzymam za to kciuki, kurde bele, 9 żyć. Wow, zużyłem 2 na pierwszym piętrze. Co to będzie, co to będzie, co to będzie? Proszę coś dobrego. O, bozo. O, hu, hu. Ty, to jest bardzo dobry item na start i tak przy okazji to jeszcze mogę trochę kasy wypłacić sobie z tego. Wspaniale. Dobra, czas zobaczyć, co jest pierwszym bossem. W ogóle klucza nie dostałem na tym piętrze, więc kurde lebele, chyba przydałoby się przejść do sklepu. Czy tam był jakiś klucz? Dobra, generalnie jak nie uda mi się, słuchajcie, dropnąć żadnego klucza, to mamy o tyle przekichane, że musimy dopiero na kolejnym piętrze zejść. Ale to nie ma problemu, bo akurat tamto piętro nowe ma też dwa poziomy, więc to nie robi problemu. Nie mogę zejść sobie na spokojnie dopiero, słuchajcie, na kolejnym pierderku. A tutaj na spokojnie pokonać bossa, okej. Zużyłem bombkę. Lil, aleś ty kurde niebezpieczny się zrobił nagle dla mnie. Dobra, ostatni hicik, pięknie, ładnie, moi drodzy, i zawodowo. No i oczywiście nie mamy jak wejść do tych drzwi, także idziemy na kolejne piętro i tam zejdziemy sobie na nowe piętro. Okej, Burning Basement, co my tutaj mamy? Mamy glitch maszyny i mamy tego ziomeczka, dobra, no tobie gram za darmo w sumie, za te tokeniki moje, więc z ciebie będę mógł sobie korzystać, kurde lebele. Gorzej, bo potrzebuję Money Equals Power pieniędza. O, cześć piękny przedmiocie. Mi to wygląda jak część przemiany w Bookworma i Ewentualna rolka tego itemu. Okej, zdecydowanie rolka itemu. I nie wiem, czy to brać, szczerze. To raczej na loście nie działa. Dobra, pięknie, że mnie wytepało. Okej, muszę jakoś, kurde, teraz wrócić w tamto miejsce, bo bardzo bym chciał spróbować jeszcze raz rolnąć. Akurat, kurde, Devil Roomowa pula, że tak powiem, jest całkiem spoko, nie? Znaczy Sacrifice, Curse Roomowa, Jezu, jaki to jest pokój. Nigdy nie potrafię tego spamiętać po prostu. Ale w każdym razie itemy, które mogę tam trafić. The Mark, The Pact. Jakieś, nie wiem, kurde bele w sumie, jakieś części itemów Gapiego tak naprawdę. Opłaca mi się, opłaca. Tylko no kurde bele, muszę tam się przebrnąć z powrotem. Zresztą i tak potrzebuję jeszcze dwóch kluczy, słuchajcie, na tym piętrze. Bo jak tym razem tam nie zejdę, no to już będę miał przekichane troszeczkę, nie? Bo tam się chyba od trzeciego piętra nie da zejść. Albo przynajmniej pominiemy to najważniejsze dla mnie piętro. Okej, pytanie, czy tego mogę użyć jak klucza? Nie mogę. Nie wiem, kurde lebele. No nareszcie jakiś klucz. Dobra, teraz jeszcze jeden, kurde, dropnąć i jesteśmy w domu, siema. Dobra, panie kurde drogi przeciwniczku, proszę na mnie tak nie szarżować tutaj. Bardzo grzecznie pod ścianką, tak jak kolega. Ej, w sumie gówniane to, bo jak zginę, to będę dostawał tylko coiny, ale w sumie spoko. O, lepszy ryc niż nic, szczerze mówiąc. Lepiej kurde coś za darmo niż coś w ogóle, nie? Dobra, no i nie mam drugiego klucza, więc tak szczerze mówiąc lecimy czym prędzej na bossa. Dobra, kto to będzie, kto to będzie? O, cześć Ragleman, ty jesteś prosty. Byleby mi kurde tych autonamierzających nie wypluwał. No właśnie, właśnie o tym mówię. Kumplu drogi. Oj, Ragleman, Ragleman, kurczę blade. Pięknie. Zaraz go wykończymy. Pięknie, ładnie, padł. Zarąbiście, kurczę blade. I mamy Devil Room i... Au. Shitowy ten item, ale wezmę. Nie mam wyboru za specjalnie. Wejdziemy sobie tutaj. Oh my godness. Oh my god. Nie, <laughs> zdecydowanie Brimstone lecimy, kurde. <laughs> Jestem w domu, siema. No i w końcu mogę zejść, słuchajcie, na nowe piętro dla was, żeby wam pokazać, słuchajcie, Glacial. Dobra, granie co do tego piętra jest tutaj masa nowości, nowych mechanik, nowych przeciwników, no i wszystkiego generalnie jest tutaj co niemiara. Okej, Soul of Apollon to bardzo fajne do użycia od razu jest. Ace of Clubs, jeśli dobrze pamiętam, zamienia chyba przeciwników w bombki. Jak znalazł na to piętro, naprawdę, uwierzcie mi, nie chcemy, kurde, z za dużą ilością przeciwników walczyć tak face to face. To zamieniam sobie od razu w bombeczki, bo one mi się przydadzą na pewno. Co więcej, mamy tutaj, słuchajcie, mechaniki, że możemy takie klątwy brać sobie w zamian za jakieś warianti, warnity, ja nie... What the fuck? Dobra, ja potrzebuję już dzisiaj tylko chocolate milka, słuchajcie, ja jestem w pełni szczęśliwym człowiekiem wtedy. Ej, nie wiem, co to był za szarża, ale niech mu będzie, nie? Spoko, spoko, przeciwniku. Bardzo dobrze, że te flye dostałem, bo one robią za mnie teraz naprawdę dużo roboty. Okej, padło. Wiecie co, ja tak póki co chyba przeroszuję to piętro, wydaje mi się. O, muszę się ogrzać. To jest jedna właśnie z nowych mechanik, słuchajcie, że trzeba się ogrzewać niestety regularnie, bo inaczej zamarzniemy. Dobra, to jest jakiś taki sobie item. Ja bym sobie to rolnął, szczerze mówiąc, chociaż... A, na to masz wpływ jednak. Tummy bag.
Okej, generalnie całkiem spoko, bo mamy tutaj sklepik. Z drugiej strony pieniądze podnoszą mi dzięki Polyphemusowi dużo więcej damage'a, więc nawet nie wiem, czy marnować to, kurde lebele. What the fuck? Dobra, idziemy na lustro, słuchajcie, bo tu jest specjalny ukryty boss, z którym będziemy walczyć jako delościk. Pięknie, ładnie. Au. To nie było za mądre, <laughs> to nie było za mądre. Zbiłem sobie w tym momencie, kurde, moją tarczę. Fucking wave! Dobra, panie, kurde. Panie Lustrzajzak, proszę się uspokoić tutaj. Muszki respisz, cwaniaczku. O, Babs Brainik tutaj, pięknie, ładnie, monstro. Nie ma tego złego, kurde, co by na gorsze nie wyszło, że tak powiem. Używaj se dowoli itemów, ja ich tak rozwalę tutaj. Darmowy itemek 1. I tutaj, słuchajcie, mamy dla Lościka A darmowy itemek 2, którym jest Bloody Lust. Holy fuck. Holy fuck. Dobra, biorę, <laughs> kurde, nie mam wyboru za specjalnie. Dobra, mam problem, bo mnie płatki śniegu będą atakować teraz. Także rozwalam ciebie. Zjedz se tego jeszcze jednego. Nice. U. Nice, kurde, na jeden strzał wszystko. Dobra, zobaczymy, jaki będzie boss, tylko bym sobie najpierw sprawdził, czy tu gdzieś super secretu nie ma. Nie ma, co to będzie? O, siema Leszy. Kurde lebele. Akurat jeden z bossów, którego nie lubię, bo jest cholernie niewidzialny, kurcze blade. I to jest naprawdę złe. What the fuck? Dobra, rozwalam ci ten kopiec. What the fuck? Dobra, padłeś, pięknie. Dobra, Tears Upik, pięknie, ładnie. Devil Roomik, dzień dobry. Bra, dobra, to jest lepsza opcja, kurde bele, bo tamten item kompletnie nic nie robi. I mamy przejście na kolejne piętro, to mi się podoba. Okej, jest drugie nowe piętro, słuchajcie. I teraz idziemy, jeśli dobrze pamiętam, na... Boże, jak to się nazywa? Na tomby. Czyli na... Boże, jak to się mówi? To są dungeony. Boże, jak to się mówi? Tomb to jest grobowiec, okej. Teraz sobie przypomniałem, jak to się nazywa. Także mamy kolejne nowe piętro, słuchajcie, i masę nowych przeciwników. Szczerze powiem, że jestem tutaj drugi raz. Drugi raz tutaj jestem. Ja jeszcze nie znam sposobów ataków moich przeciwników, więc jest to niebezpieczne na pewno. O kurde, zużyłem sobie przez przypadek moją kostkę. Po drugie, dobrze, że mam muszki, bo niestety ładunki na Brimstone'ie strasznie wolno zdobywam. Okej. Dobra, kto tu jeszcze jest? A, Bombko Spawner se taki w dole siedział, okej.
Kurde lebele, straszny pustynny klimat, że tak powiem. Teraz to bardziej takie upały, jak my mamy, słuchajcie. O kurde, pułapki. No to nie fajnie. Co my tutaj mamy? Uhuhu! Ej, pewnie biorę. Kurde lebele. Ciągły ostrzał, że tak powiem, spoko. Jakiś wieloryb ziemny, okej. Siema typie, chowaj się pod ziemię, kurczę blade. Damage mam w tej chwili 4,70, okej. Boże, przecież ja mam Polyphemusa. Ale kozackie combo mam teraz. Dobra, teraz to tylko jakieś damage upy bym dostał. Ewentualnie, kurde, homing shot i jestem, kurde, niezniszczalny w tym podejściu, nie? Nie no, genitli generalnie, dobra, co my tutaj mamy? Cyk, przeciwniczku. Oj, panie kaktusie, proszę się uspokoić. O, i drugi item roomik, pięknie. Od razu, kurde, wchodzimy, trzeba zbadać, co my tu mamy. Isaac gets a small red aura around him. Enemies, dobra, zmieniam to. Spróbuję jeszcze raz. Oh my goodness, Anubisy, co ty gadasz? I Sandwormy. Ale kurde, ciekawe jest to piętro. No, powiem wam, widzowie, kurczę blade, że dawno nie widziałem konceptu aż tak dobrego. Jedynie The Future w sumie porównywalne jest, jak na moje. Fucking najgorszy trinket w grze, super, wspaniale. Co my tutaj mamy? A, w sumie to mnie tak nie grzeje, nie ziębi, mogę sobie to wysadzić. No, ale Champions Belta bym przyjął, albo od Mushroomik, tak. Jo, jakiś szef, kurde, Anubis, dobra. Szef Anubis, z tego co widzę, wali z promienia, jak ja prawie. Unbreakable, ty, to jest zarąbiste, dobra, biorę. Okej. Czy ja mam coś, co bije, jak jestem na Unbreakable? Tak, mam to szkło, kurczę, wokół siebie. Okej, co? To fucking pomieszczenie? Dobra, mam przerąbane. What? Nie wiem, nie mam pomysłu, co tu się zadziało. Jej, będę mógł pójść po od mushrooma, kurde bele, z taką ilością gotówy. Nice, kurde bele. Chociaż z drugiej strony, czy on mi da aż tyle damage'a? <laughs> Raczej nie, chociaż 0,66.
Dobra, tu jest coś w dół. Obstawiam, że tędy będę do bossa szedł, kurde lebele. Dobra, mamy te dziwne wieżyczki, których tak rozwalić się raczej nie da. Obstawiam, że od tego zaczynamy. A, i to się rzuca na mnie i wybucha, okej. Szkoda, że zniszczyłem sobie tego ziomeczka w sklepie, bo bym z wielką chęcią sobie teraz kurde lebele kupił. No niestety, Polak mądry po szkodzie, że tak powiem. Siema Worm, ty se padaj, ty mnie tu nie interere. A ja muszę zawrócić, kurde, bo to nie tędy. Dobra, przynajmniej kurde bele mamy z tą nową mechaniką tego piętra dużo większe zaznajomienie, jak tak na to patrzę. O, to w ogóle to są kurde te kupy. W sensie zameczki te, okej. Fioletowe ognisko, siema. Aha, to tyle, ta? Okej. Naprawdę interesujące. Ty robisz, kurczę blade, jakieś te fale piaskowe, w sensie, kurde, tornado ziomek wywołuje. Spoko, spoko, że tak powiem. Ty gasisz ogniska w pierwszej chwili. Obstawiam, że później je zapala czy coś takiego. Oj, panie Abu Nabisie, proszę mi tutaj paść. O, mamy też lustro, dobra. Czyżby tutaj też był lustrzany Isaac? Czy ja dostanę kolejny jakiś fragment, nie wiem, lustra? Dobra, idziemy tutaj zdecydowanie. Okej, siema. Co to będzie? Co to jest za... What the fuck? Okej, ty jesteś dużo gorszy od tamtego. Już to widzę, że jesteś dużo niebezpieczniejszy. Dobra, unbreakable. Chodź, chodź, podejdź. No podejdź sobie do mnie, halo, śmiało. Dobra, najpierw rozwalimy bossa. Myślę, że będzie dużo prostszy. What the hell is this? Dobra, ja w ogóle dwóch bossów tutaj poznam. Po pierwsze jakieś ropy, oleje tutaj mamy, dobra. To rozumiem, że jest Widow Family, nie? Jakaś rodzina Widow, kurczę blade, i tych innych bossów pająkowatych. Okidoki, samo namierzające pociski! Holy shit, dobra, te bossy na tym piętrze są niebezpieczne. I to jest jeszcze, kurczę blade, strzał z hemolakrii. Okej. Niebezpieczne, niebezpieczne. Dobra, padłeś. Pierwszy boss, który padł, nice. Jezus Maria, żeby mnie to kurde bele nie załatwiło tylko, bo byłoby naprawdę głupio. Dobra, dostaliśmy stringi. Reroll. Wooden spoon. Wiecie co? Zostawię sobie, może później dam radę rolnąć to jakoś. Co my tutaj mamy? Czyżbym musiał te wykrzykniki jakoś ruszać? To jest... Boże, to nie jest stalowa dama czy jakoś tak? Dobra, pytanie, czy jak to coś podejdzie, to nie wiem, to ja zadaję damage bossowi czy coś? Halo? Nie wiem, dobrze, że mam trochę orbitali. Przypomina mi to bossa z Enter the Gungeon. A raczej nie bossa, tylko przeciwnika. Możesz się otworzyć?
Dobra, i te płytki, kurde bele, wystrzeliwują coś, co może go uderzyć. Okej. Ja rozumiem. Dobra, mam dużą protekcję przed pociskami jakimiś. Dobra, czy możesz się otworzyć, ziomeczku? Nice. Dobra, druga faza. Teraz jakieś wnętrzności rozwalamy, ta? Dobra, ty już padasz. Ja pierdyle, jakie to było ciężkie. Dobra, ile mi to damage'a? 0,71, to mi się podoba. Uuu. Siema. Dobra, najpierw ty, kurde. Bo ty trochę tutaj ode mnie weźmiesz mimo wszystko, nie? Bier, bier, kumpel. A może coś dasz za 4? Dobra, 5 mam. Daj coś. Fuck you, man, really. Dobra, double brimstone to jest to. A, i rozumiem, że stąd to już tylko mogę wrócić, słuchajcie, na standardowe piętro. No, dobrze przynajmniej wiedzieć coś takiego. Dobra, siema typie, jeszcze raz zawalczymy oczywiście sobie. Ja teraz jestem dużo mocniejszy, więc myślę, że coś tutaj mogę zrobić. Dobra, Isaac, kurczę blade, rozsadził to. Siema panie z lusterka, okej. Rozumiem, że te kryształy to ja mogę rozwalić. Bardzo fajnie. Dobra, auć. Dobra, co mi tutaj wyjdzie? Nic. Okej, czyli teraz zostaje mi co? To mogę sobie tak otworzyć. O, wow! Ty, jest tu coś nowego. Tylko na razie z tego co widzę nie odblokowałem jeszcze tego piętra. Chyba że mam to, nie wiem, wysadzić. Nie, nie otwiera się to zdecydowanie. Czyli mogę iść, kurde lebele, na mauzoleum. Z tego wynika tutaj. Albo mogę iść po prostu w dół. Ja i tak chcę pokonać w sumie, kurde, Delirium, więc no tutaj to mi i tak nic nie robi. To zejdę sobie na standardowe piętro, bo będzie bezpieczniej. What? Dobra, nie wiem co to za chóry były. No ale okej, najwidoczniej tak miało być. No, także słuchajcie, to były nowe piętra. Jak wiecie, jak odblokować tamto, możecie, kurczę blade, moi drodzy, dać mi znać, nie? Bo jestem szczerze mówiąc bardzo tego ciekaw. A niestety ja tego nie wiem, kompletnie nie wiem. Jakoś tak dopiero odkryłem te piętra. Plus, no, nie zaznajamiałem się z modem celowo, żeby była większa zabawa, no, podczas grania na live'ach i materiałach. What the fuck? Okej. W tę stronę będzie do walki z matką, tak mi się przynajmniej wydawało, okej. Najwidoczniej źle mi się wydawało, ale przynajmniej możemy wejść sobie do sklepu. Yikes, ja nic nie chcę stąd. W zasadzie walkę z Delirium mam już wygraną w tej chwili. Mam trochę familiarów, mam Unbreakable, mam 5 żyć. Nie no, żyć nie umierać, moi drodzy. Przydałoby się jeszcze jakiś kurde orbital w postaci jakiegoś noża albo czegoś takiego. No i kurde siema, tak naprawdę walka z głowy, nie? I już będzie musiał tylko tego, chyba Gridera zrobić, z tego co mi się dokładnie kojarzy. I będę miał w końcu pełną listę na loście. Very nice.
Au? Planetarium, co ty mówisz? Serio? Ej, dzisiaj się nie skupiałem jakoś na zdobyciu planetarium. Siema, Jupiter. Czy to jest dokładnie, to jest ten pierdziel walony. No ale dobra, będę miał przynajmniej, kurde, Toxic Smoke'a przy sobie. No i moja prędkość spada do 0,98, więc nie masz takiej tragedii, kurde lebele. Da się na tej prędkości chodzić, chociaż no kurde, na walki z bossami to bym nie powiedział, że to jest fajna prędkość. Dobra, ważne, że... Dobra, ta walka z matką to nie jest szczerze dla mnie jakieś wielkie wyzwanie, na szczęście. Och, Brimstone plus Polyphemus naprawdę fajnie działają we współpracy. Plus już nie mówię, kurde, że Jupiter fajnie tutaj dorabia. DPS-ik, kurde, jaki mamy czas? 24 minuty, no to niestety nie dostanę tego, co chcę. Co ja bym bardziej chciał? Damage upik w sumie. Pójdziemy sobie przez Sheol, kurde. Oh, damn, bro. Damn, bro. Co tu się zadziało właśnie? Dobra, jest git, jest git. No, teleport mi nawet, kurde, niepotrzebny. No idziemy w dół oczywiście. Jest walka z bossem. Możemy nawet zdążyć, szczerze mówiąc, na kurde walkę z Hashem, więc jak najbardziej, moi drodzy, jak najbardziej. Dobra, tu mi się podoba akurat autonamierzanie, bo nie muszę, kurde, kompletnie nic robić w tej walce. Wystarczyło tylko omijać pociski przeciwnika. No i co? No i standardowo. Idziemy na walkę z Hashem, słuchajcie. 13 kluczyków, więc sobie, kurde, potwieramy co nieco. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy sklep w ogóle, z którego mogę skorzystać. Mamy klątwę, to akurat nie fajne. Tears Upik. O kurde, bele, panie drogi, tak, w to mi graj. Jeszcze Speed Upik, zarąbiście. A, jeszcze mniej mi robisz, że tak powiem, moje tutaj minusów. Pff, dobra decyzja, kurde, panie Psyfly, witam pana w mojej ekipie, kurde. Dobra, tutaj wezmę dół w takim razie. Maxwell, okej. Okej, mamy problem. Skurczybyk rozbił mi tarczę. Oh. Co ja mam zrobić w tej sytuacji? Czy ja mam czekać teraz, aż Psyfly go dobije? To może potrwać chwilę, szczerze powiem. Ale przynajmniej mam przytulasy. Okej, z Psyflyem może być lekki problem. Jestem za daleko, żeby mu zadać obrażenia jakiekolwiek. Także fajnie, jakby gościu przeszedł do kolejnej fazy. Możesz podejść tutaj. <laughs> O kurde, jaką masakrę w ogóle robi ten efekt tego szkła. Nice. To mi się podoba. Dobra. Panie Haszek, padasz pan. Tak, kładźcie mu ślad krwi na nim, tak jest. Idealni przeciwnicy. Nice.
Okej. Nice. <laughs> Zarąbiście. Ten Unbreakable to powiem wam robi robotę. Dobra, pięknie, ładnie. Ach, nie mogę podnieść Perfection? Dobra, to idziemy na Voida od razu. Szukamy kurde lebele The Voida i co? I walczymy, nie? Okej, Voidzik miał dziwną jakąś taką ikonkę, nie wiem, co to miało znaczyć. I gorzej, że tu jest klątwa, kurde, bo teraz będę miał problemy z odnalezieniem tego pomieszczenia. Dobra, dobra, w każdym razie wiem, że nie muszę się przemieszczać w walce z Voidzikiem, kurczę, a raczej z Delirium. Jedyne co, to będę musiał, kurde lebele, zdobyć jeszcze najlepiej jakiegoś familiara, nie? Jezu, taki Meat Boy teraz by oddał. Oj, i to bardzo. Psyfly jednak zrobi, kurde, ale wolno strasznie. Ciekawe, nowy. Dobra, jest pierwszy boss. Pytanie, czy to będzie Delirium, nie? Nie. Okej, całkiem dobrze, że pokonam jeszcze jakiegoś bossa. Nie? Dobra, zestartowałem sobie pomieszczenie, to mi się podoba. Czyli ta kostka działa też na takie pomieszczenia. No, tym lepiej, tym lepiej dla mnie. Dobra, druga szansa na walkę z Delirium. Pytanie za 10 tysięcy punktów, czy to jest Delirium? Nie, plazmocysta, siema. Dobra, kolejna szansa na jakiś dobry item, nie wiem, w pasywnym staniu. Damage up! Nawet lepiej. I przemiana w Lewiatana. Oh my god. Spasi Lewiatanem jestem w tej chwili. Jesus Maria. Dzień dobry. Dobra, używam. Co się stało? Loki? Dobra, pytanie, czy mi to zaliczy za Delirium. What the fuck? Dobra, dzięki za oglądanie.